To była konfrontacja bezpiecznego samochodu z trumną na kółkach. Te szokujące słowa mecenasa Pawła Kozaneckiego wywołały ogromne oburzenie w Polsce. Mężczyzna wracał swoim Mercedesem z rodziną z wesela. Na miejscach pasażerów siedziała żona oraz ich czteroletni syn. Z naprzeciwka w Audi podróżowały natomiast dwie kobiety, które jechały w odwiedziny do bliskich. Zdaniem prokuratury to Kozanecki nagle zjechał na przeciwległy pas i doprowadził do czołowego zderzenia pojazdów. Kobiety z Audi zginęły, a jemu oraz jego rodzinie praktycznie nic się nie stało. Późniejsze wypowiedzi prawnika w lekceważący sposób traktujące ofiary oraz określanie ich pojazdu trumną na kółkach doprowadziły nawet do wyroku skazującego w zakresie zawieszenia działalności zawodowej. Kary za wypadek nadal nie otrzymał, bo pozostaje oskarżonym i proces trwa już kilka lat. Sam Kozanecki jest podejrzany i nie przyznaje się do winy. Kulisy tej sprawy są wstrząsające.
Pokój zbrodni.